I zaczynamy tę dyskusyjną część spotkania. Damy panu szans- Państwu szansę zadania pytania, ewentualnie zabrania głosu w dyskusji. Bardzo proszę.
Ja chciałem zapytać pana prezesa, tutaj, w te, tutaj jestem, Jak zapatruje się pan na politykę pana Viktora Orbana na Węgrzech? W zasadzie mówi tam o kapitalizmie, ale na przykład opodatkował te sklepy wielkopowierzchniowe, prawda?
On żyje w demokracji i musi sobie zapewnić poparcie większości ludzi, więc robi pod publiczkę rozmaite gesty. Być może sam to ja z panem Orbanem miałem przyjemność rozmawiać przez paręnaście minut w Brukseli. To jest dość rozsądny człowiek, mówię dość rozsądny, to nie jest część mojej bajki. Nie wszystko, co robi pan Orban, jest rzeczą słuszną, ale Orban, ale Orban robi jedną rzecz wielką.
Ale z, z imigrantami sobie jakoś poradził.
Mianowicie pokazał nam, że można grać na nosie Unii Europejskiej i nie mogą mu nic zrobić. <laughs> I to jest <coughs> piękne.
No właśnie o to mi chodzi, że jednak z imigrantami sobie poradził. Miał, ma, ma spokój z najeźdźcami, zrobił ten, zrobił, yy, ten, to, to swoje ogrodzenie, te zasieki i teraz yy, pierwszego grudnia przeczytaliśmy artykuł, że yy, planują zawiesić Węgry w prawach członkowskich, a nawet wyrzucić. Chociaż w zasadzie, jeżeli czytałem komentarze, to ludzie nawet są zadowoleni, że Węgry wreszcie będą wolne.
Więc wie pan, oczywiście, że większością głosów można Węgry wyrzucić, prawda, bo to jest, to jest jasne. Ja siedzę w tej Unii Europejskiej, sam coś chciałem powiedzieć. Ja żyłem w komunie, której wy nie znacie. W tej komunie żyliśmy w potwornej głupocie. Otóż do głowy mi nie przyszło, że w tym Parlamencie Europejskim może być jeszcze głupiej niż za komuny. Jest tam przerażająco głupio. Słuchajcie, to jest, to jest coś nieprawdopodobnego. Na każdy temat, jak na przykład powiedzieć, powiedzieć, że na słońcu są plamy, natomiast stają przedstawiciele siedmiu partii politycznych i każdy po kolei mówi tak. Trzeba wprowadzić więcej demokracji, zadbać o prawa kobiet i wtedy plamy znikną. I mniej więcej na każdy temat, temat, temat tak się wypowiadam. Wszystko jedno na, na, na jaki temat. Słuchajcie, taki pan Nart siedzi koło mnie, socjalista, ale akurat w miarę rozsądny facet. I była dyskusja akurat o Libii. No co zrobić w Libii? No więcej demokracji, więcej praw kobiet, prawda, i tak dalej, praw dla homoseksualistów, et cetera. Ten Nart słucha, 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 słucha i mówi tak, słuchajcie, ale o czym wy mówicie? Poprosił o głos. O czym wy mówicie? Ja byłem w Libii czternaście lat. Tam nie ma problemu praw kobiet. Tam jest problem facetów, którzy mają karabiny maszynowe i grzeją do siebie na każdym rogu ulicy. Wy mówicie, że trzeba zakazać eksportu broni do Libii. Co wy gadacie? Libia jest eksporterem broni na pół Afryki.
Odebrali mu głos i dalej gadali swoje. Słuchajcie, takiej bandy kretynów jak tam, ja na przykład byłem na komisji, jestem członkiem, substytutem z Komisji Gospodarki. Poszedłem sobie na zebranie komisji i słyszę, że człowiek, pan Herbert z UKIP-u brytyjskiego mówi rozsądnie. Podchodzę do niego i mówię, no przyjemnie, że pan tak rozsądnie mówi, a Herbert patrzy na mnie i mówi, no to jest nas już dwóch w tej komisji. <laughs>
Znaczy, no jakby nie było, wiem, że zabrali panu głos odnośnie, w parlamencie, za, zabrali panu głos odnośnie imigrantów, z tego co wiem. Przesta, przestawił to słowie.
A no to za to, za to mnie oburzyli grzywną, grzywną trzy tysiące euro zapłaciłem za to.
Dobrze, ja na razie dziękuję.
<laughs> Bardzo.
Panie prezesie, ja chciałem się zapytać, bo mówi pan o podatku dochodowym, ale czy gorszym jeszcze od podatku dochodowego nie jest inflacja, która wypłukuje oszczędności ludzi i ludzie nawet o tym nie wiedzą?
Znaczy, inflacja, jeżeli ludzie wiedzą, że jest inflacja, jeżeli jest to, ona jest w miarę umiarkowana, to jest to po prostu podatek, prawda? Jeżeli jest to podatek niewielki, jest podatek niewielki, no to czy taki podatek, czy inny, no jak, jakieś podatki muszą być, nie? No bo nie ma państwa bez podatków. No, wojsko, policję trzeba utrzymać, no, prezydenta trzeba utrzymać, prawda? Więc tam jakieś podatki muszą być. Także byle to nie był dochodowy, bo dochodowy jest karą za dobrą pracę, prawda? Więc, więc lepsza jest inflacja niż, niż, niż dochodowy.
I jeszcze drugie pytanie, chodzi mi o y, pomysł PiSu, żeby wpompować do gospodarki, tam nie pamiętam, chyba trzysta ileś miliardów złotych z N B P. Co pan o tym sądzi?
To chyba Lepper coś takiego już mówił. Yy, to znaczy, yy, to pewno chodzi panu o, o, o pomysł, żeby rezerwy do tego celu zużyć. No, no, każde państwo musi mieć rezerwy na rozmaite przypadki. Wojna czy inne przypadki. Rezerwy muszą być. Jest pewien problem. Mianowicie nasze rezerwy są trzymane za granicą w banku, który płaci nam za to dwa procent rocznie, a pożyczamy pieniądze od innych, płacąc siedem procent. Coś tu jest generalnie nie w porządku. Pytanie, ile ci, co decydują o tym, dostają w łapę od tych banków, prawda? Bo musicie Państwo wiedzieć, że żyjemy w świecie, którym rządzą taka nieświęta trójca, znaczy banda złodziei z rządu, wielkie banki i wielkie firmy ubezpieczeniowe. To są potężne instytucje, które sobie wzajemnie robią na rękę. Na przykład rząd wprowadza przymus robienia operacji przez banki.
To banki na tym zarabiają gigantyczne pieniądze, prawda? No to banki się muszą rządowi jakoś tam odwdzięczyć za tą przyjemność, nie? Jeżeli firma wprowadza obowiązek ubezpieczenia się, no to firmy ubezpieczeniowe robią pieniądze, prawda? Więc się firmy czują w obowiązku, prawda, rządowi odwdzięczyć. I to jest, to jest oczywiście skandal, że ci ludzie rządzą. Nie rynek, tylko oni rządzą. To nie ma nic wspólnego z kapitalizmem oczywiście, jest to dokładna odwrotność kapitalizmu. Jest taki facet, już nie żyje, był moim gościem zresztą w Warszawie, guru kapitalizmu, Milton Friedman. Kto zna gospodarkę, wie, że to jest taki guru wolnego rynku. On nie był taki bardzo skrajny. Hayek był bardziej skrajny, czy Rothbard, no? Ale, no, ale, ale bardzo umiarkowany, ale guru wolnego rynku. Przecież on, on na Międzynarodowym Funduszu Walutowym, na Banku Światowym to przecież wieszał psy. A, a kto tam przychodzi? Pan, pan Petru przychodzi, człowiek I M F-u, prawda, człowiek Banku Światowego i on twierdzi, że on jest liberałem. Tak samo jak ten cholerny P O. To się niczym od siebie nie różni, prawda? A nie, różni się, bo P O wyzwał trzy razy piętnaście, on trzy razy szesnaście. Prawda? A na, na, następny powie trzy razy siedemnaście, ludzie mu znów uwierzą jak głupi. Także, także, proszę Państwa, tutaj mamy, tutaj mamy te rządy. I co trzeba zrobić? Trzeba złamać potęgę tych banków. W tym celu trzeba po prostu pozwolić na tworzenie banków. Czy pamiętacie film Vabank? Pamiętacie? Tam y, negatywnym bohaterem jest y, ten y, k, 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 Kramarski, Kramar, Kramar, tak. Kramer, który co? Poszedł do więzienia za coś tam, wyszedł i co? Otworzył bank. Czyli wtedy nawet kryminalista mógł otworzyć bank. A dzisiaj można otworzyć bank? Nie można. A gdyby w Polsce istniało pięćdziesiąt tysięcy prywatnych banków, to konkurencja na tych bankach wymusiła znaczną obniżkę, obniżkę kosztów ich działalności. A tak to one sobie złote klamki robią, marmurowe tam posadzki, prawda? Mają gigantyczne zyski, bo nie mają konkurencji. Trzeba po prostu pozwolić, żeby każdy mógł sobie otworzyć bank. I wtedy od razu te wielkie banki dostaną po łbie. No, trzeba znieść przymus prowadzenia operacji przez bank, trzeba znieść przymus ubezpieczania się. Prawda? I wtedy, jak Pinochet w Chile zniósł przymus ubezpieczeń, to koszt polisy spadł, nie pamiętam, pięciokrotnie, czy nie pamiętam ile, w każdym razie spadł jakoś drastycznie. Nie, nie, nie chcę, nie chcę kłamać, bo nie znam danych. Prawda? Bo jeżeli się muszę ubezpieczyć, no to jak muszę, no to jest, powstaje oligopol, nie? I wymusza na mnie, na mnie po, wzpłacenie i bo ja muszę zapłacić. Także to musimy znieść. Oczywiście ludzie powiedzą, no tak, a jak taki bank zbankrutuje, no to trudno. Samochody jeżdżą i dziennie ginie dwadzieścia pięć osób na drogach. I z tego powodu nie zakazujemy ruchu samochodów.
Trudno. Życie nie jest bezpieczne. Celem gospodarki nie jest bezpieczeństwo, tylko rozwój. Jak ktoś chce mieć bezpieczeństwo, to niech sobie kupi fotel bujany po babci. E, nie, bujany, bo jest niebezpieczny. E, fotel stabilny po babci, siedzi i się nie rusza. Bo jak wyjdzie na ulicę, to może zginąć. Cegła może na głowę spaść, prawda? Nie. Trzeba powiedzieć jasno, celem nie jest, bo większość ludzi chce bezpieczeństwa. Ale nam nie wolno się kierować większością, bo większość jest głupia. Mówiliśmy już, nie? Trzeba się kierować...
Ale w domu sufit na głowę też może się zawalić.
A tak, może właśnie, tak, ma pan rację, w piwnicy trzeba siedzieć dobrze sklepionej, tak. Przetrwałeś pięćset lat, przetrwałeś jeszcze drugie pięćset. Ma pan rację.
Ale może znowu ją zalać, także to nie, nigdzie, nigdzie nie jesteśmy bezpieczni.
Tak, także jest, jest, jest dużo ryzyko. Powtórzę jeszcze raz. Celem nie jest bezpieczeństwo. Ale większość chce bezpieczeństwa. I ta większość przegłosowuje, przegłosowuje właśnie zwiększanie bezpieczeństwa. Coraz więcej mamy kamer telewizyjnych, bo większość chce, żeby być bezpieczna. Mhm. Kontrolują nas, pilnują, bo większość tego chce. Większość ludzi nie chce wolności. Większość ludzi chce być niewolnikami, byle mieć bezpiecznie. Wełna bawełna, byle, byle była kicha pełna. Ale ja nie mówię do większości, mówię do mniejszości.
Ja bez mikrofonu sobie poradzę. Pan wspominał wielokrotnie i to raczej pozytywnie o gospodarce chińskiej, a tymczasem w takiej branży skórzanej bardzo ciężko jest od nich przywieźć, znaczy nie opłaca się skóry surowe czy półfabrykaty, tylko tak mają ustawione cła, żeby od nich się opłacało wozić wyroby gotowe, powiedzmy rękawiczki czy buty. To było jedno pytanie, jakby się pan do tego odniósł. Drugie, no to tak co do Warszawy. Mówiło się złośliwie, że tą trasę łazienkowską to podpalili budowniczowie drugiej linii metra, żeby w końcu był pretekst do jej przyspieszonego oddania. Trochę to złośliwe, ale... No i tutaj w Radomiu jedna rzecz. Z tyłu, jak pan zobaczy, to jest źle przetłumaczona na angielski nazwa uczelni, ewidentnie źle. A drugie ma być powrót do prawie że dziewiętnastego wieku w Anglii, kiedy to przed samochodem musiał biec człowiek z czerwoną chorągiewką. Znaczy będzie w Śródmieściu trzydzieści na godzinę.
No bo większość chciała mieć bezpieczeństwo oczywiście.
No tak, tak. No.
Dokładnie tak. Wracamy do tych pięknych czasów. Wracamy wyraźnie do, do, do tych pięknych czasów, gdzie ludzie tego chcą.
A jeszcze jedno, bo a propos tego Londynu, to w tym samym czasie w San Francisco było chyba pięć czy dziesięć samochodów, jeździły tramwaje elektryczne.
Bo
Ktoś wyskoczył z tramwaju, wpadł pod jeden z tych kilku samochodów i Amerykanom już wtedy do głowy nie przyszły jakieś durne regulacje, ograniczanie prędkości.
nie, nie przyszło do głowy.
Różnica z Europą.
Do głowy, do głowy wtedy ludziom nie, nie przychodziło. W ogóle Amerykanom wiele rzeczy, rzeczy do głowy nie przychodzi, które w Europie, w Europie ale już, już przychodzi, już przychodzi, bo zaraza, zaraza dosięgła, dosięgła Ameryki oczywiście już. No.
Ja chciałem zapytać właśnie, bo przepracowałem.
I pan trzyma mikrofon przy ustach.
Dobrze, dobrze.
Przy ustach blisko.
Ja chciałem zapytać taką sprawę. Przepracowałem czterdzieści lat i cały czas ode mnie brano podatki. Mniejsze, większe. To pan wie, jak to naliczano nam te podatki. No i w końcu teraz słyszę, straszą, że być może nie będziemy mieć emerytur, a dług rośnie. Co z tym długiem będzie? Kto go spłaci? I czy rzeczywiście mam się czego bać? Dziękuję.
Ma pan, bo na to, żeby spłacić dług, trzeba zrobić jedną rzecz. Zacząć go spłacać. Jeżeli pan Rostowski, do niedawna minister finansów, jedzie do Królestwa Cesarstwa Japonii, które jest zadłużone na dwieście pięćdziesiąt bilionów jenów i pożycza od nich miliard dolarów, to jest to niewątpliwie geniusz gospodarczy, ale w ten sposób długu nie spłacimy. Jak będziemy pożyczali pieniądze. Pieniądze trzeba zacząć spłacać. I to jest jedyna rozsądna oczywiście yy, polityka, zacząć spłacać te długi. Ale większość ludzi, jak pan, pan, nie wiem czy większość, jak pan Cameron chyba dwa lata temu w Wielkiej Brytanii powiedział, że nie będą się zadłużali, to cztery miliony ludzi wyszły na ulicę. My chcemy się bawić, chcemy pić, chcemy szaleć, chcemy, a niech dzieci płacą, niech wnuki płacą, zadłużajmy się. Tym ludzi się, się można nie przejmować, a to jest kilka milionów ludzi, którzy na przykład obalili panią Thatcher, prawda? Te same cztery miliony ludzi obalili panią Thatcher w swoim czasie. Otóż, otóż, otóż yy, emerytur oczywiście, widzi pan, jeżeli mamy emerytury, jestem wrogiem emerytur w ogóle, ale w normalnym kraju jak są emerytury, to jest prywatna firma, która bierze od pana składki. Ona te składki inwestuje tam w złoto, w diamenty, w obligacje, no w różne rzeczy tam, żeby dawały jak największy zysk, były w miarę pewny i tak dalej. No i ona te pieniądze ma. No i potem panu te pieniądze wypłaca. Natomiast w kraju socjalistycznym robi to państwo. Ale ono to, te pieniądze pana też ma. Natomiast w kraju komunistycznym Pańskie składki były inwestowane w przemysł. Komuniści wierzyli, że oni zainwestują te, te, te pieniądze w przemysł, w wyniku czego ten przemysł tak rozwinie, że potem pana utrzyma na starość bez najmniejszych trudności. No. Ten przemysł jaki był, taki był, ale ja panu powiem, połowę tych fabryk, połowa była na straty, ale połowa tych fabryk sprzedano za ciężkie miliardy. Czy te pieniądze poszły na fundusz emerytalny? Nie. Na funduszu emerytalnym nie ma żadnych pieniędzy. Udało się obrabować O F E. Na O F E też jest, jest mało pieniędzy. A teraz jeszcze PiS chce zrobić skok i całkowicie O F E zlikwidować. W tej chwili jest tylko tak, że młodzi ludzie idą do pracy, zabiera się im tysiąc sto złotych i płaci się na pańską emeryturę. Taka jest technika. Nie ma funduszu emerytalnego. Poza brytyjskim nie istnieją w Europie fundusze emerytalne. Znaczy one istnieją, tylko nie mają ani centa. Były wydawane świadomie i celowo. Dawano emerytury pomostowe, emerytury przejściowe, emerytury przyspieszone, prawda? Byle się tych pieniędzy pozbyć. Żeby nie można było ty, tego systemu zlikwidować. Bo gdyby te pieniądze były, to byśmy panu te pieniądze wypłacili, zlikwidowali system emerytalny i spokój. A tego nie możemy zrobić. Nie możemy znieść funduszu emerytalnego, bo skąd weźmiemy pieniądze? Od młodych ludzi musimy ich ściągać. A wie, wie pan z tymi młodymi ludźmi, w Lublinie zdarzył się, w Lublinie zdarzył się przypadek rok temu z hakiem, że młody człowiek chciał otworzyć swoją firankę. Poszedł do zusu, spytał się, ile będzie wynosiło składka na ZUS. Powiedzieli mu tysiąc sto złotych, czy tam tysiąc dwieście, już nie pamiętam. No dobrze. A ile będzie wynosiła moja emerytura? A urzędniczka do niego. A to pan nie wie, że żadnych emerytur nie będzie. <laughs> Otwarcie i szczerze. Otóż tak to, tak to niestety jest. Pieniędzy nie ma i to wszystko zbankrutuje. Otóż my mówimy, to już, ja to, to wychodzę poza, poza ramy wykładu, przepraszam, to za, za chwilę bym zrobił wykład polityczny, a, a nie chcę, chcę tego uniknąć. Proszę bardzo.
Ostatnie dwa pytania, proszę Państwa.
Panie, pre, panie prezesie, chciałem, chciałem pana zapytać, co pan sądzi o możliwości wybuchu kryzysu walutowego na dolarze w związku z, od, z możliwością odejścia od dolara jako od waluty rezerwowej na świecie i powiedzmy zamienienie na juana?
Czy kryzys finansowy wynika stąd, że nie ma praktycznie rezerw? Rezerwy, rezerwy są wyciągnięte, wie pan, jak, jak normalny bankier Z jednej złotówki robi trzy, licząc, że dwóch ludzi nie przyjdzie po zwrot, to teraz się wydaje czterdzieści, prawda, czy ileś. Się produkuje z tej jednej złotówki w banku. Jak któregoś dnia ludzie przyjdą z zażądaniem tych pieniędzy, no to koniec, nie? Bo tych pieniędzy nie ma. Czy one gdzieś tam są, tylko oczywiście trzeba wyściągnąć, ale to nie ma jak tego ściągnąć od ludzi. Od ludzi. Więc to musi trzasnąć. Czy to trzaśnie za tydzień, czy to trzaśnie za dziesięć lat, to ja tego panu nie powiem, bo to, bo ekonomia nie jest matematyką, to jest kwestia wiary. Jeżeli ma pan bank, który jest całkowitym bankrutem, ale ludzie o tym nie wiedzą, to on może działać jeszcze przez dziesięć lat i nawet wyjść na, a na prostą, jeżeli będzie miał dobre kierownictwo. I odwrotnie, bank może być całkowicie zdrowy, jak pójdzie plotka, że nie ma pieniędzy, to się ludzie ustawią w, kole, w kolejce, w kolejce do, do banku, oddajcie nam na nasze wkłady, a przecież oni tych pieniędzy nie mają, one, one są pożyczone u innych ludzi, nie? I, to, i oni zawieszą wypłaty. Mimo że bank jest całkowicie zdrowy. Także nie wiadomo kiedy, kiedy to, to wszystko trzaśnie, prawda? To, to, może, to może być za tydzień równie dobrze. To może być za, za dziesięć lat. Nie, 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 nie powiemy. Ale strzaśnie z całą pewnością.
Chciałbym zadać pytanie, <clears throat> żeby pan się ustosunkował na podstawie Stanów Zjednoczonych i Polski, czy w ogóle te kraje spłacą swoje długi, które mają na dzień dzisiejszy? I takie drugie pytanie, skąd te pieniądze były, żeby aż takie duże sumy pożyczyć? Skąd te pieniądze w ogóle się wzięły? Kto miał te pieniądze, żeby aż tak wielkie kwoty pożyczyć? Może nie na przykładzie Polski, ale na przykładzie Stanów Zjednoczonych, bo to są biliony złotych, setki.
Banki mają pieniądze dzięki między innymi przymusowi prowadzenia operacji przez bank. <coughs> Mają pieniądze i oczywiście banki mają takie pieniądze, że popierają te rządy, które wydają ustawy korzystne dla banków. Co robi bardzo niezdrową, bardzo niezdrową sytuację, o czym mówiłem zresztą już, prawda? Bardzo niezdrową. Banki się nadal, nadal bogacą, ale nie wszystkie. One prowadzą politykę samobójczą i one płacą swoim prezesom po dziesięć milionów, prawda, pensji. No i to nie jest tak, że to można w nieskończoność, prawda? To wszystko się kiedyś zbankrutuje. Nawet przecież Goldman Sachs też zbankrutuje kiedyś, jak dalej pójdzie Lehman Brothers zbankrutowali. Więc, więc w tym absurdalnym systemie wszystko może zbankrutować. Yy, ludzie postępują lekkomyślnie, bo to nie są ich pieniądze prywatne. Jak banki były prywatne, to właściciel no, dbał o to, żeby nie ten. Jak bank jest nie mój, bank jest tam udziałowców, udziałowcy, jak jest tam milion udziałowców, to mają taki sam wpływ na ten bank, jak obywatel P R L miał wpływ na politykę P R L, <laughs> żaden. Więc ci menedżerowie robią sobie co chcą w tych bankach. Co? To znaczy, ja się podejmuję spłacić dług. Ja powiem tak. Kiedy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Yy, Francja przegrała wojnę z Niemcami, z Prusami. Prusy nałożyły na Francję kontrybucję, która wynosiła mniej więcej jed-, w złocie jedną trzecią obecnego zadłużenia Polski. I Francja spłaciła to w ciągu trzech lat. Nie musiała dopłacać do państwowych kopalń, bo ich nie miała, nie musiała dopłacać do państwowych stoczni, bo ich nie miała, nie musiała płacić zasiłku dla bezrobotnych, bo ich nie było, prawda? I w wyniku tego państwo francuskie przy pomocy pewnych trików finansowych, z programami, to mieli lepszych finansjerów, prawda? W ciągu trzech lat to spłaciło. Ja nie, to, to by nam zajęło dwadzieścia lat, czy ileś spłacenie tych długów. Wie pan, banki się o te pieniądze to tak bardzo nie, nie upominają. Przeciwnie, banki, banki chcą, żebyśmy mieć, bo mieć, mieć procent do tego, więc trzeba, trzeba po prostu pomału spłacać i, i tyle. Nie musimy się specjalnie zarzynać, więc ale oczywiście lepiej spłacić niż, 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 niż <laughs> a nie spłacać, prawda, bo to, bo to warto by się pozbyć. Ja na przykład Ceaușescu spłacił wszystkie swoje długi, taki dyktator y, Rumunii komunistycznej. Spłacił wszystkie, no, no i go zamordowano. <laughs> więc, więc no, zamordowano z innych powodów, ale, ale nie miał sympatii bankierów, bo banki lubią, jak rządy są u nich zadłużone. Bardzo to lubią. W końcu gdzieś muszą te biorą od ludzi pieniądze, muszą komuś pożyczać, nie, i brać z tego procent, więc rządom się bardzo... Ja Państwu powiem może tak na już kończąc praktycznie, takie, to jest pół żartem, pół serio, ale raczej serio niż żartem. Dlaczego tak wspaniale na Zachodzie rozwijają się pola golfowe? No bo jak byłem, jak byłem w Londynie, to pytano mnie, czy wiem, dlaczego osiemdziesiąt procent terenów zielonych naokoło Londynu jest zajętych przez pola golfowe. Odpowiedź brzmi, bo reszta się nie nadaje. Otóż, dlaczego jest tyle pól golfowych? Kto chodzi na pola golfowe? Wysocy urzędnicy państwowi i wielcy finansiści. I to jest miejsce, w którym się wręcza i omawia łapówki. Przy brydżu nie można, bo może być podsłuch. Przy boksie też jakoś nie bardzo. Przy piłce nożnej no trudno omawiać, o-, omawiać kwestię łapówek. A przy golfie piłeczka pik, piłeczka pik. Idziemy te dwieście yardów, tam się chodzi w yardach, a nie w metrach, prawda? Idziemy dwieście yardów, omawiamy sprawę, a potem w szatni się zamienia worki na kije golfowe, a w środku jest to, co, co trzeba. To jest miejsce, gdzie się załatwia ogromne, ogromne interesy. Pola golfowe. Kto by tam zainstalował podsłuchy, to by się dowiedział bardzo ciekawych rzeczy.
A ja chciałam tylko dodać, że pola golfowe ekologicznie niszczą olbrzymie rejony świata. Ekologicznie niszczą, zdecydowanie.
A, a boiska piłkarskie?
I ja powiem teraz, dlaczego tak. Dlatego, że używa się olbrzymią ilość pestycydów, używa się olbrzymią ilością wo- ilość wody, która nadaje się do picia, do nawadniania pól golfowych. W rejonach, gdzie naturalnie nie ma wody. Są to rejony pustynne. Jest to półwysep Baja w Meksyku, gdzie grozi ludziom brak wody, a jest olbrzymia ilość pól golfowych, dla których gra trzech, dwóch graczy właśnie biorąc łapówki do kieszeni.
A P G M-y to nie niszczyły.
Słucham?
Komisja Europejska jest instytucją przestępczą. Nie wiem, czy macie pojęcie, ile się tam marnuje pieniędzy. Wiecie na przykład, że sobie ostatnio Unia Europejska ma ambasadę na Wyspach Fidżi. Na Wyspach Fidżi Unia ma ambasadę, nie wiem po jaką cholerę. Ambasada ta kupiła sobie ostatnio sześć najnowszych Mercedesów. Po co ambasadzie Unii Europejskiej na Wyspach Fidżi sześć najnowszych Mercedesów? Wiadomo, jak przyjeżdżają do stolicy na plażę, to nie będzie jechał jakimś gruchotem, prawda, na plażę, tylko on sobie będzie jechał najnowszym Mercedesem. Po mnie, przecież słuchajcie, wy nie, wy nie wiecie, jak żyje europoseł. Nas się usiłuje skorumpować, chce się z nas zrobić zwolenników tej Unii Europejskiej. Ja się nie dam skorumpować, bo daję, na szczęście mam własne pieniądze i mam w nosie to wszystko. Jak zapłacę te trzy tysiące euro, zapłaciłem, no to zapłacę, no to trudno. Prawda, stać mnie i mam, mam w nosie pana Schulza. Tak? Ale, ale słuchajcie, wiecie, jak się nas traktuje? Europoseł se przyjeżdża, o, chce skoczyć gdzieś tam, gdzieś tam do, ja wiem, wszystko jedno może być, hotelu, tak? Podjeżdża elektryczny, czarny, czarny Mercedes, prawda, zawozi europosła, europosła zawozi gdzie indziej, e, tu tego przyjeżdżają wagasy. Słuchajcie, tak się nas traktuje, jak, e, jak udzielnych książąt. Tylko po to, żebyśmy pokochali Unię Europejską i głosowali oczywiście tymi wszystkimi głupotami, które tam są. Przecież y, pieniądze, przecież ja dostaję. Ja dostaję trzysta euro tylko za to, że raczę się pojawić w parlamencie i podpisać, że jestem. Mogę, mogę sobie pójść do domu. Za to dostaję trzysta euro. A to nie wszystko, co ja dostaję za to, bo dostaję jeszcze inne. Plus dostaję jeszcze cztery tysiące euro na biuro poselskie miesięcznie. Prawda? Dostaję coś tam, coś tam, coś tam. To są gigantyczne pieniądze. Oni usiłują nas skorumpować, żebyśmy zostali takimi samymi jak
A jeszcze panu za przejazdy zwracają. Jedzie pan samochodem, a bierze ryczałt za samochód.
Tak, oczywiście. pięćdziesiąt eurocentów za, za kilometr płacę. Oczywiście, jak tu do was przyjadę, ja na tym zarobię.
Unia, Unia mi za to, to jest dwieście kilometrów, za przyjazd tam i z powrotem Unia mi zapłaci dwieście kilometrów, pięćdziesiąt eurocentów, sto euro. No. Zarobię na was jeszcze, oczywiście.
Dziękujemy panu europosłowi, dziękujemy również Państwu za tak liczne przybycie, za udział w dyskusji.